Siemaneczko, widzę, z tej strony Kubx. Już na samym wstępie odcinka będę mega wdzięczny, jak użyjecie kodziku kubx w sklepie Fortnite, kupicie z nim sobie karnecik lub skinka, cokolwiek. Będę naprawdę mega wdzięczny, jak użyjecie kodziku kubx. Gdzieś tutaj powinna się właśnie tabela wspierających, którzy wspierają mnie z kodem kubx. Jeżeli chcecie się też tutaj znaleźć, to wejdźcie na mojego właśnie Discorda, który jest w opisie. Jednocześnie na kanale hashtag zakupy z kodem, wyślijcie screena, kupujecie coś z moim kodem, to możecie się akurat tutaj znaleźć. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygrałem swoją pierwszą giereczkę w nowym sezonie. Mam nadzieję, że sezonik wam się też podoba. I to w sumie tyle. Jeszcze nie zapomnijcie tutaj zostawić łapeczki w górę, no i subika z dzwoneczkiem. Ja już więcej nie przedłużam, trzymajcie się, yo! Ty, ale dziwne są te U F O, jestem ciekaw, jak to działa naprawdę, nie?
Zaraz mnie będzie porywać pewnie coś. Ej, wkurwia mnie to, że szarą pompę mam, kurde! Tylko.
Nie wiem, gdzie on mi uciekł.
Ej, ty jesteś tutaj szefem Kubix Barsów, to musisz wiedzieć.
Ale shit. Bomba na banie, kończymy balet.
To do mnie strzela. No ja pierdolę, U F O mnie porywa, jak mnie to wkurwia.
<laughs>
Zostaw mnie.
Co to kurna jest? Wal do tego formu, ma sześćset H P.
Dobra, jak chcesz, to przejmujemy ten pojazd. Ląduj tu.
Porywa mnie!
Laser ma nieskończoność chyba range'a.
Ej, idziesz do mnie? A ty nie?
Ale ty nie masz... O kurde! A ty nie masz swojego U F O?
No mam. No ja chciałem z tobą. Jo pierdzielę.
Nie chciałem się lądować.
A jak się do góry leci tym U F O?
Z pasją.
A dobra, Eli spacja, dobra. No mocno, bo jest rano.
Ja sobie muszę zostawić wysiadanie z tego gówna. Vehicle U F O.
A jak mnie, jak mogę kogoś porwać?
Typy są na mnie.
Jezu, jakie U F O.
Walę mu laser. Dostał za dwanaście. Ja nie wiem, skąd dostał w ogóle. Dostał. I tak ciężko się wysiada z tego chuja. Ja on powiedział, że on spadłem. Tutaj są.
Nadupcamy. Ehehe.
<laughs> Ale oni uciekają, nawet nie próbują strzelać. Wracaj tu.
Dawaj, nadupcamy ich.
No dupcem trzydzieści dostał. Drugi się schował gdzieś. Ej.
Pod nami.
<laughs>
Nadupcamy.
Kraka ma. To ma auto namierzanie jakieś. Dead.
<laughs> Dobra.
Chłop mnie jest, kraka ma. Ej, tu U F O jest O P, kurwa, jak kogoś zrobi. O, wyjebał się. <laughs> Odleciał.
Ty, no nie zabijaj mnie zara. Daj ammo do tego, bo ja nie mam w ogóle ammo.
Dlaczego? Ej, patrz! Nie wydawało mi się.
Daj ammo. <laughs> M K, M K, M K, M K i, i pompa.
Dlaczego?
Ja mam taka bieda.
Biorę to, bo nie chcę tego.
Ale dużo miałeś. A ty masz U F O dobrze stabilne?
Mam dwadzieścia A P na tym U F O, ale dwa razy.
<laughs> Nie wiem, to ta gra jest niezła. Są tutaj, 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 tutaj. Niżej zjeżdżaj lepiej.
No lecę, lecę. Dostał. Dobra, ja to będę tylko S U F O nawalał, nie będę nie, nie, nie biję się.
Ty, ale z dupca chłop.
Wyniki dalej są.
Ty, chłop za jakie pasza mi zrobili.
Leży. Zero ma.
Ej, a co jakbym wysiadł tkami w U F O, to by...
Nie wiem.
I byś stał w miejscu.
Dobra, siedzimy.
Wysiąść mogę? Jolo?
To wysiąść. Czekaj.
Bijam się tutaj. Ty, wal tam U F O.
Ja nawet U F O nie wysiadam, to ogarniałem. trzydzieści white.
Dobra, daj niżej, niżej, niżej mnie. Ja, ja idę się bić. Co jest, kurna? Ej, bo mnie zaraz zabijesz!
trzydzieści white dostał. Ja nikogo nie zabiję. Dead, no nie wiem, to U F O to jest chyba bardziej O P niż samoloty kiedyś. Ej, to jebał mi.
Ja pierdzielę.
No co jest? Ej, ten typ miał aimbot. Tam w tym, w tym głównie.
Ty przez ścianę dostał! Jak mu zadupcyłem!
White ma.
Dead? Co się dzieje? Gdzie jest chłop?
Zero ma.
Ja nie wiem, co się dzieje, przysięgam, nie?
Ukradli.
Chłop na, chłop poleciał na tego, na... gdzieś tutaj na mnie. Dobra, dawaj tych na salty chyba, gdzie oni strzelają do mnie. Sot na mnie jest chłop, chodź, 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 chodź.
Nie wiem, ja idę do U F O. A U F O ma dwadzieścia ammo tylko.
A, już przyszedł.
U F O pierdolnęło.
Ty to kama tam, kamy uważaj lepiej tam.
Zero ma.
Ja to sam mam z tej snajpy.
Oni nie żyją jak coś.
Ja ze snajpy sobie nawalam, daję ci się wykazać. Piękne. To surówki się bawią. To ty, a się straszyłem.
On ma zero pingu jakby.
Gamma Kami. sto?
Niesamowity jest ten gracz, naprawdę.
<laughs> Ale fajne naznaczenie to wygląda. Czujesz Gamma Chaminson?
Nie wiem, mój tak mnie wkurwia.
Ty, bo za kolejne cię idzie chyba. Idę ci pomóc.
Ty go nie zabiłeś?
Nie. O!
No bo to ostatni był.
Ty dwadzieścia killi idealnie zrobiliśmy. No idealnie na, na początek sezonu gościu.